Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, 23 czerwiec 2014. Dzisiejszy temat to pytanie, czy stać Cię na wyczyn? Czy stać Cię na zrobienie czegoś, czego jeszcze nigdy w życiu nie robiłeś, a co może zmienić radykalnie styl Twojego życia? Czy stać Cię na zrobienie czegoś, co trzeba określać i można określać wyłącznie w kategorii wyczynu? Wyczynu. A wiemy, że wyczynowcy, tylko wyczynowcy mają wyniki, te najlepsze. Tylko wyczynowcy mają rekordy. Tylko wyczynowcy. Czyli profesjonaliści, a do tego jeszcze wyczynowcy. Maksymalnie wyczynowcy. Ludzie, którzy potrafią postawić wszystko na jedną kartę, zdecydowanie. I moje pytanie dzisiaj do Ciebie, czy stać Cię na wyczyn w życiu? Czy stać Cię na coś, co diametralnie może zmienić swoje życie? Jeżeli sądzisz, że tak, jeżeli uważasz, że stać Cię na prawdziwy wyczyn, który pozwoli Ci poznać Ciebie oczywiście bardzo mocno, Ty poznasz siebie bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze, jeżeli się takiego wyczynu podejmiesz, już tak dokładnie poznasz i to da wiele, wiele odpowiedzi Tobie, ale jeżeli uważasz, że stać Cię na wyczyn, że chcesz tak bardzo zmienić styl swojego życia, że tak bardzo chcesz wznieść się naprawdę na wyższy, na wysoki, na bardzo wysoki poziom tego stylu życia, przestać się absolutnie martwić problemami jakimiś finansowymi, ponieważ chcesz sprawić, żeby one zniknęły zupełnie. Przestać martwić się jakimiś drobiazgami, pierdołami, które ciągle gdzieś tam ci głowę zawracają. A jeżeli chcesz to zrobić, jeżeli chcesz się wznieść na ten wyższy, bardzo wysoki poziom, a jeżeli jesteś gotowy do wyczynu, jeżeli stać cię na ten wyczyn, to słuchaj kolejnych kijkowych szlaków. <laughs> Będziemy powoli do tego zmierzać. Do zobaczenia jutro. Hej!